Ofiarą dramatu jest młoda kobieta. W szpitalu leczyła się z załamania nerwowego. Po gwałcie pacjentka uciekła ze szpitala przez okno i telefonicznie zawiadomiła rodziców. Ci wezwali policję.
Jestem tak przerażona i no, taki szpital dla mnie w ogóle w Polsce nie powinien istnieć. W ogóle, w ogóle.
U sanitariuszy stwierdzono ponad 2 promile alkoholu we krwi, u pielęgniarki niespełna 1. W szpitalu w nocy był również lekarz dyżurny, jednak po rutynowym obchodzie oddziałów zaszył się w swoim gabinecie. Od tego czasu losy pacjentów były w rękach sanitariuszy i pielęgniarki. Według policjantów prowadzących dochodzenie wcale nie musiał być to pierwszy tego typu przypadek. Do komendy docierały już sygnały, że coś niedobrego dzieje się w placówce. Matka zgwałconej pacjentki uważa, że przestępstwo zostało zaplanowane. Dziewczyna przebywała w szpitalnej sali samotnie. Gdy poprosiła pielęgniarkę o pomoc, ta zaaplikowała jej dodatkowe leki uspokajające.
A jej powiedziała, no co, sexy było, coś tak w tym rodzaju. Tam najpierw próbowała ją naszpikować jakimiś lekami. Wiem, że mówiła córka, że podała coś w kieliszku, jakiś lek wypiła, następne leki wypluła. I po prostu wtedy widziała, że bała się już, że z nią się coś może dalej źle dziać.